Uzdrowienie na odległość. Ojciec Wojciech Żmudziński. Gdy słyszę o cudzie w Kanie Galilejskiej, mam zwykle na myśli przemianę wody w weselne wino i radość weselnych gości. Natomiast Ewangelia według Jana opisuje jeszcze jeden cud, jaki miał miejsce w tym galilejskim miasteczku. Jezus uzdrowił zdesperowanemu ojcu ciężko chorego syna. Również ten cud stał się źródłem radości całej rodziny. Gdy Jezus przybył do Kany Galilejskiej, spotkał tam pewnego urzędnika królewskiego, mieszkającego w Kafarnaum. Ten poprosił go, by przyszedł i uzdrowił jego umierającego syna. Jezus mu odpowiedział: idź, syn twój żyje. Urzędnik uwierzył i wyruszył w drogę do domu. Komu służył urzędnik mieszkający w Kafarnaum i przebywający w Kanie? Był funkcjonariuszem aparatu władzy króla Heroda. Jak pamiętamy, imię króla nie zapisało się złotymi literami w historii zbawienia. Jezus nie zawahał się, gdy trzeba było pomóc zrozpaczonemu podwładnemu króla. Sprawił mu radość, która zmieniła całe jego życie. Ewangelista nie mówi jednak, że poszedł z nim do domu, że przytulił umierającego chłopca, że wziął go za rękę, że pocieszył. Scenariusz wyglądał inaczej. Jezus uzdrowił mu syna na odległość 8 kilometrów, bo taki dystans dzielił Kanę od Kafarnaum. Gdy królewski urzędnik wracał do domu, jego słudzy wybiegli mu na spotkanie z dobrą nowiną. Twój syn żyje. Polepszyło mu się. Wczoraj około godziny 7 opuściła go gorączka. Ojciec zorientował się wtedy, że to właśnie o tej godzinie usłyszał słowa Jezusa, który zapewnił go, że jego syn żyje. I jak pisze święty Jan w Ewangelii, uwierzył on i cała jego rodzina. Jezus nie robi różnicy między ubogimi i możnymi. Przychodzi z pomocą każdemu, kto ma się źle i kto troszczy się nie tylko o siebie. Nie musi przychodzić fizycznie, nakładać na człowieka rąk ani usilnie modlić się, by Boża moc dokonała cudu. Wystarczy Jego słowo. Ono ma moc nie tylko na odległość 8, 100 czy 1000 kilometrów. Słowo Jezusa ma moc także na odległość 100 czy 1000 lat. Ono ma moc także dzisiaj, choć wypowiedziane zostało przed 2000 lat. Wzrusza, napełnia radością i przemienia. Słowo Boże jest skuteczne bez względu na odległość w przestrzeni i czasie. Dlatego gdy czytasz Ewangelię, potraktuj każde słowo Jezusa jako słowo skierowane do ciebie. Jeśli usłyszysz je sercem, to nie tylko zrozumiesz jego sens, ale doświadczysz jego cudownej mocy. Słowo może działać jak przytulenie. Naśladujmy Jezusa w używaniu słów, które niosą radość życia, choćby na odległość.
Ludzie, których kochamy, a w szczególności dzieci, potrzebują nie tylko naszej fizycznej bliskości. Potrzebują także słowa, które uzdrowi i pogłębi relacje. Zamieni smutek we wzruszenie. List od mamy albo widokówka od taty przysłana z delegacji mogą zdziałać wiele dobrego. Widziałem nastolatkę zalewającą się łzami wzruszenia, gdy czytała list od swojego taty, z którym przecież mieszka i z którym na co dzień rozmawia. Jednak nie wszystko da się powiedzieć w codziennym zabieganiu. Nie wszystko łatwo wyrazić, szczególnie mężczyźnie. Przeczytawszy list nastolatka, nie miała wątpliwości, że tata bardzo ją kocha. Nie potrafiłem mojemu tacie powiedzieć o mojej miłości do niego, więc opisałem to w książce i któregoś dnia mu ją podarowałem. Czy czytałeś? Zapytałem, dzwoniąc po kilku miesiącach. Głos taty załamał się. Byłem przeszczęśliwy. Czułem się tak, jakby trzymał mnie w ramionach. Słowo ma moc, nawet na odległość. Napisany list można czytać wielokrotnie, można go przemyśleć i zachować jak cenną pamiątkę. Jest to wiele bardziej romantyczny niż SMS czy zdjęcie przesłane na komórkę, które znika po kilkunastu sekundach. Także listy, wiersze, rysunki wysłane przez rówieśników dziecku, które leży w szpitalu lub choruje w domu, sprawiają mu dużą przyjemność. Wzmacniają wolę wyzdrowienia i powrotu do przyjaciół. Warto odłożyć telefon komórkowy i powrócić do tradycyjnych form komunikowania się na odległość. One sprawiają wiele więcej radości. Jest jeszcze coś, czego nie zastąpi poemat napisany z miłości, ani żaden inny pomysłowy sposób wyznania najpiękniejszych uczuć. Mam na myśli modlitwę wstawienniczą za ukochaną osobę. Żonę, męża, syna, córkę, brata, siostrę. Nie o paciorek mi chodzi, lecz o rozmowę z Jezusem Chrystusem. Nie zapomnę świadectwa 15-letniego Grzegorza, zbuntowanego przeciw rodzicom, którego stosunek do matki zupełnie się zmienił, gdy posłuchał, jak żarliwie i pięknie modliła się o niego. Tę modlitwę, dla której odległość nie gra roli, wypowiedz na głos, tak byś sam ją dobrze słyszał. I w taki sposób, aby Jezus nie miał żadnych wątpliwości, że wstawiasz się za osobą dla ciebie wyjątkową. Nie mów o sobie ani o swoich lękach, lecz opowiadaj Bogu o ukochanej osobie, o jej dobroci i miłości. Jestem przekonany, że tak właśnie urzędnik króla prosił Jezusa o zdrowie dla swojego wyjątkowego syna. Nie tylko został wysłuchany i cieszył się jego zdrowym życiem, ale jeszcze uwierzył w Jezusa on i cała jego rodzina. Czy uzdrowiony syn spotkał później Jezusa w Kafarnaum? Bardzo możliwe. Ale jeśli nie, to ich osobista więź nie była przez to słabsza.